Witam Cię na szkoleniu CrossImpuls. I teraz już na spokojnie, gdzie mamy trochę czasu, tak swobody, pokażę Ci sekwencję napinania, czyli to, co nas zabezpiecza w czasie treningu, w czasie ruchów dynamicznych, w czasie obciążenia, zabezpiecza nasze ciało przed kontuzjami i przed takimi powolnymi nawet destrukcjami, niszczeniem. Zobacz właśnie teraz, jak dziewczyna ćwiczy fajnie, szybko, ładnie. To jest zaawansowany trening i cały czas te kolano. I co tu jest powodem? Tak naprawdę powodem jest właśnie brak rotacji w udzie, czyli są właśnie dwa stawy, staw barkowy i staw biodrowy, w których musimy trzymać tą rotację, czyli takie wywinięcie yy, ramion czy naszych nóg leciutko na zewnątrz. To zabezpiecza nasz staw poprzez yy, zaciśnięcie torebki stawowej i ta nasza kość nie lata w tym stawie. I teraz tak, zaczynamy od dołu. Stopy albo zupełnie równolegle, jakby szły równiutko po torach, albo leciutko, około piętnaście stopni, rotacja zewnętrzna. Kolana lekko zgięte, czyli przeprost i centymetr wracamy. Tak naprawdę z boku widać, jakbyśmy mieli te nogi zupełnie prosto. Ale my wiemy, że mamy takie coś, taki zapas. No, robimy, robimy. Rotacja, czyli takie skręcenie. I teraz na ile? No jeżeli mamy tak zakres odtąd dotąd, to tak mówi się, że w połowie. Czyli nie robimy takiego <laughs> wychylenia, jakbyśmy na koniu jeździli, tylko do połowy. Hop, hop i wracamy, sprawdzając zakres, nie? Napięcie pośladków. Tu, tak, spięcie mięśni kegla, czyli tych, które się włączają, jak chce nam się siku, a nie mamy gdzie. Żebra leciutko zbliżone do kolców biodrowych. I od razu nam się nasze barki zaokrąglają. Nasz kręgosłup się zaokrągla i idzie do przodu. Głowa w dół, jeżeli tak zrobimy ten ruch. Hop.
No i właśnie o to chodzi, żebyśmy później te barki wyprostowali, pociągnęli w tył, jakbyśmy mieli kokosa na łopatkach i w dół. I jeszcze później głowa wraca do pozycji neutralnej, czyli nie wychylona do przodu, tylko wraca. I teraz te napięcie trzymamy na około trzydzieści procent, czyli tak, no mówię, jedną trzecią. No i tu ostatnia rzecz. Jak już mamy tą całą pozycję zrobioną, te łopatki tu, to rotacja właśnie w naszych ramionach. Hop, i łokcie nam pokazują kierunek raczej do tyłu. Coś takiego właśnie, żeby pokazało nam ścianę, ale z tyłu. I wszystko pospinane. I teraz, jak ja robię przysiad i trzymam tą rotację, to mi kolano nie pójdzie do środka właśnie nigdy. I o to chodzi. Właśnie na tym filmie ta dziewczyna nie miała tej rotacji napięcia uda i napięcia pośladków, bo te pośladki właśnie spięte powodują, że trzymamy te wywinięte nasze lekko nogi na trzydzieści procent, wszędzie pospinane, rotacja około połowy zakresu ruchu. Hop, hop, hop. Raz. I teraz jak ja idę do góry, to mam wszystko pospinane. Brzuch napięty, mięśnie uda, mięśnie pośladkowe, łopatki i rotacja w ramieniu również. Hop! Raz. Raz. Hop. Raz. I właśnie o to chodzi, żeby wyćwiczyć sobie tą sekwencję. I później stajemy na przykład na treningu do ćwiczenia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I od dołu do góry mamy właśnie tą pozycję, o której nam chodzi. Dobra, dzięki bardzo. I spotykamy się na treningu już pospinani. Do zobaczenia. Hej!